Pewnie znacie tę piosenkę. Tak jak mówiłem, zbyt głębokiego przekazu nie ma, ale dużo pozytywnej energii. Łapcie! Czaska! Hop, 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 hop! Jaka piękna ta noc! Jesteście gotowi? Refren, refren, głośno! Właśnie ona, zadowolona, ma coś, czego nikt nie pokona. Ej, w mej pamięci pozostanie dalej uśmiech i do życia chęci. Właśnie ona, zadowolona, ma coś, czego nikt nie pokona. W mej pamięci, słuchajcie, jak to było. Woo! Kręci, kręci, każdy go dziś onieśmiela. Kiedy na parkiecie po seksu się przechyla. Kręci, kręci się, ale w mojej głowie nie wiem, czy podejść, nie wiem, co ona pomyśli chwilą i do niej podchodzę. Ale pewno siebie zgubiłem gdzieś po drodze. Ciśnienie rośnie, czuję to w lewej nodze. Kiedy ona patrzy na mnie, puszczam nerwów wozę. Siema, siema, oczarowałem mnie twego ciała wdzięki. Chciałbym się popływać z tobą w rytmie tej piosenki. Wszystkim dookoła opadły z wrażenia szejki, które tylko ona pomyślała o niej. Tak sam zostałem na parkiecie, wyszłem z poca, tak dam. Za uczucie kobiety, której w ogóle nie znam. I zastanawiam się, co jeszcze sobie mam. Wymiarki, głośno, głośno! Właśnie ona, zadowolona, ma coś, czego nikt nie pokona. Ej, w mej pamięci pozostanie dalej uśmiech i do życia chęci. Właśnie ona, zadowolona, ma coś, czego nikt nie pokona. W mej pamięci. Każdy dobrze o tym wie, każdy dobrze to zna. Kiedy ona sobą tam kręca ci się razy dwa. Wszystko traci swoją wartość w oczach niewidzialna łza. Powiedziałem sobie, spróbuj jeszcze raz. Powiedziałem jej piękne oczy, pytałem, dlaczego tak jest. Ona mówi, że inaczej tego serio myślę. Liczyłem się do niej i poczułem jej smak. Chciałbym to opisać, ale słów mi brak. I umówiłem się z nią na dziewiątą. A jaka piękna ta noc! Szkoda, że zablokowali mi konto. Mój portfel stracił całą moc. Ale nieważne, man. Ważne, by być z nią sam na sam. Ja na tych samych falach z nią gram. Wow, wow, wow. Dancehall Queen, właśnie ona, zadowolona, ma coś, czego nikt nie pokona. W mej pamięci pozostanie dalej uśmiech i do życia chęci. Właśnie ona, zadowolona, ma coś, czego nikt nie pokona. W mej pamięci.